Wyobraź sobie trzymanie klucza do długowieczności w dłoni. Co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że maleńkie nasionko, często przeoczane i wyrzucane, mogłoby być tajną bronią przeciwko starzeniu, której naukowcy szukali? Przygotuj się na to, że ci odbije, gdy zanurzamy się w przełomowe badania, które wysyłają falę szoku przez społeczność naukową. W oszałamiającym odkryciu z Korei Południowej, opublikowanym zaledwie kilka tygodni temu w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego, badacze odkryli coś niezwykłego na temat popularnej przekąski. To skromne nasionko, które prawdopodobnie jadłeś niezliczone razy bez zastanowienia, może być brakującym ogniwem w naszym poszukiwaniu żywotnego zdrowia i przedłużonej młodości. Ale oto haczyk, większość ludzi spożywa je całkowicie błędnie, tracąc prawdziwy potencjał. Nasiona dyni mogą zapewnić naturalne wsparcie w zapobieganiu utracie kości u kobiet po menopauzie. Pomagają utrzymać zdrowie kości, szczególnie dzięki zawartości magnezu i cynku. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dziewiętnastym roku wykazało, że spadek poziomu estrogenów u kobiet po menopauzie zmniejsza gęstość mineralną kości B M D, zwiększając ryzyko osteoporozy. Jednak stwierdzono, że nasiona dyni spowalniają ten proces. Gdy rozwijamy tę tajemnicę, odkryjesz, jak unikalne właściwości tego nasiona mogą fundamentalnie zmienić Twoje zdrowie. Oferuje korzyści w wielu obszarach, od poprawy snu po równoważenie hormonów, a nawet walkę z zapaleniem. To tylko wierzchołek góry lodowej. Zostań z nami, gdy zagłębiamy się w podstawową zawartość odżywczą nasion dyni w pierwszej części naszej trzyczęściowej serii wideo. W drugiej części ujawnimy czternaście zaskakujących korzyści tego cudownego nasiona w zaledwie kilka minut. W trzeciej części zbadamy, jak możesz włączyć je do swojej diety. Wśród tych korzyści jest potencjał walki z jedną z najbardziej przerażających chorób ludzkości. Czy jesteś gotów odkryć najlepiej strzeżoną tajemnicę natury dla naturalnej długowieczności i witalności? Nie uwierzysz, jakie korzyści może mieć dla jakości Twojego snu i rozwoju kości, szczególnie w drugiej części. Nie przegap niespodzianki żywieniowej wskazówki na końcu wideo. Dodam linki do badań naukowych, których użyłem w tym wideo w sekcji komentarzy. Jestem ciekawy Twoich przemyśleń na ten temat. Proszę, zostaw swoje pozytywne lub negatywne komentarze związane z treścią wideo. Informacje w tym wideo służą wyłącznie celom edukacyjnym, zostały skompilowane z otwartych źródeł i nie zastępują porady medycznej. Proszę, skonsultuj się ze swoim lekarzem w sprawie wszelkich problemów zdrowotnych. Prawdopodobnie widziałeś nasiona dyni posypane na sałatkach lub w miseczkach do przekąsek, ale czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, żeby zastanowić, dlaczego zyskują tak dużo uwagi w świecie zdrowia? Te małe nasiona są często przeoczone jako tylko chrupiąca przekąska, ale w rzeczywistości kryją zaskakującą gamę korzyści zdrowotnych, których wiele osób nie jest świadomych. Łatwo jest myśleć o nasionach dyni jako tylko smacznym dodatku do twojej mieszanki studenckich przekąsek. Ale gdy zagłębiasz się głębiej w ich profil żywieniowy, dowiadujesz się, że są wypełnione niezbędnymi składnikami odżywczymi, które wspierają twoje ogólne samopoczucie na więcej niż jeden sposób.
Zacznijmy od spojrzenia na to, co czyni nasiona dyni tak specjalnymi. Są bogate w magnez, cynk, zdrowe tłuszcze, antyoksydanty i błonnik. Każdy z tych składników odżywczych odgrywa unikalną rolę w utrzymaniu optymalnego funkcjonowania Twojego ciała. Magnez na przykład jest zaangażowany w ponad trzysta reakcji biochemicznych w ciele, włączając funkcje mięśni i nerwów, kontrolę cukru we krwi i regulację ciśnienia krwi. Cynk jest kluczowy dla zdrowia immunologicznego i gojenia ran. Podczas gdy zdrowe tłuszcze w nasionach dyni pomagają wspierać zdrowie serca i funkcje mózgu, ich zawartość antyoksydantów pomaga walczyć ze stresem oksydacyjnym, który może uszkadzać komórki i przyczyniać się do chorób przewlekłych. Tymczasem błonnik w nasionach dyni wspomaga trawienie i promuje uczucie sytości, co może być pomocne, jeśli zarządzasz wagą. To, co jest naprawdę ekscytujące, to fakt, że te składniki odżywcze działają razem synergistycznie wewnątrz nasion dyni, aby oferować więcej niż tylko podstawowe odżywianie. To oznacza, że korzyści wykraczają poza to, czego możesz oczekiwać od prostej przekąski. Zamiast skupiać się tylko na kaloriach czy smaku, warto zbadać, jak nasiona dyni mogą poprawić Twoje zdrowie w wielu obszarach. Od wzmocnienia systemu immunologicznego po wspieranie funkcji serca, a nawet poprawę jakości snu. Teraz możesz się zastanawiać, jak dokładnie nasiona dyni zapewniają wszystkie te korzyści. Sekret tkwi nie tylko w ich indywidualnych składnikach odżywczych, ale w tym, jak te związki wchodzą w interakcję z Twoim ciałem. Na przykład zawartość magnezu w nasionach dyni jest szczególnie wysoka. Badania wykazały, że wiele osób nie otrzymuje wystarczającej ilości magnezu w swojej diecie, co może prowadzić do objawów takich jak skurcze mięśni, zmęczenie, a nawet nieregularny rytm serca. Włączenie jednej do dwóch łyżek stołowych nasion dyni dziennie może pomóc naturalnie wypełnić tę lukę, dając Twojemu ciału magnez potrzebny do życiowo ważnych procesów. Ponadto antyoksydanty w nasionach dyni pomagają neutralizować wolne rodniki, niestabilne cząsteczki, które mogą powodować zapalenie i uszkodzenia komórek. Przewlekłe zapalenie jest powiązane z wieloma stanami zdrowotnymi, włączając choroby serca, cukrzycę i niektóre nowotwory. Włączając nasiona dyni do swojej diety, w zasadzie uzbraja swoje ciało w naturalnych obrońców przeciwko tym szkodliwym cząsteczkom, co jest jednym z powodów, dla których często klasyfikuje się je jako superfood. Poza tymi ogólnymi korzyściami, nasiona dyni zawierają również inne bioaktywne związki, które mogą mieć bardziej specyficzne efekty zdrowotne. Na przykład są naturalnym źródłem tryptofanu, aminokwasu, który twoje ciało przekształca w serotoninę i melatoninę, neurotransmitery regulujące nastrój i sen. To oznacza, że cieszenie się małą porcją nasion dyni wieczorem mogłoby potencjalnie poprawić jakość snu i pomóc w zarządzaniu stresem, co jest korzyścią, której wiele osób nie zdaje sobie sprawy, gdy myśli o tych nasionach. Innym fascynującym aspektem jest to, jak nasiona dyni przyczyniają się do równowagi hormonalnej. Ich zawartość cynku szczególnie wspiera funkcję tarczycy, która odgrywa centralną rolę w regulacji metabolizmu i poziomów energii.
Odpowiednie spożycie cynku jest również ważne dla zdrowia reprodukcyjnego, pomagając utrzymać płodność zarówno u mężczyzn, jak i kobiet. Te korzyści czynią nasiona dyni naturalnym sprzymierzeńcem dla każdego, kto chce wspierać swój system endokrynny bez polegania na suplementach czy lekach. Możesz być również zaskoczony, dowiadując się, że nasiona dyni mają pozytywny wpływ na zdrowie pęcherza i nerek. Badania pokazały, że związki w nasionach dyni mogą pomóc zmniejszyć objawy łagodnego przerostu prostaty B M A, powszechnego schorzenia, które wpływa na funkcję moczową mężczyzn w miarę starzenia się. Dodatkowo składniki odżywcze nasion wspierają zdolność nerek do filtrowania odpadów i utrzymania równowagi płynów, co jest kluczowe dla ogólnej detoksykacji i zdrowia. Stabilizacja cukru we krwi to kolejny obszar, w którym nasiona dyni błyszczą. Ich zawartość magnezu i błonnika współpracuje, aby spowolnić wchłanianie cukru do krwioobiegu, zapobiegając skokom, które mogą prowadzić do oporności na insulinę i cukrzycy typu dwa w czasie. Ta cecha czyni nasiona dyni doskonałym wyborem przekąski dla osób zarządzających poziomami cukru we krwi lub dążących do zapobiegania zaburzeniom metabolicznym. Więc czy jesteś gotów odkryć czternaście korzyści z nasion dyni, o których prawdopodobnie nigdy nie słyszałeś? Zostań z nami, gdy zagłębiamy się głębiej w te ukryte klejnoty i odkrywamy, jak to skromne nasiono może przekształcić twoje zdrowie w sposób, jakiego nigdy nie wyobrażałeś. Teraz zbadajmy niektóre z mniej znanych korzyści zdrowotnych nasion dyni, które naprawdę wyróżniają je z przeciętnej przekąski. Podczas gdy wiele osób wie, że są odżywcze, te konkretne zalety mogą Cię zaskoczyć i zainspirować do regularnego włączania nasion dyni do swojej diety. Numer jeden. Nasiona dyni są potężnym źródłem antyoksydantów. Te związki pomagają chronić Twoje ciało przed stresem oksydacyjnym, który występuje, gdy wolne rodniki, niestabilne cząsteczki uszkadzają Twoje komórki. Z czasem stres oksydacyjny przyczynia się do starzenia i chorób przewlekłych, takich jak choroby serca, cukrzyca i nowotwory. Badania wykazały, że nasiona dyni zawierają unikalne antyoksydanty, takie jak witamina E i karotenoidy, które współpracują synergistycznie, aby neutralizować wolne rodniki i zmniejszać zapalenie. Ten wzrost antyoksydantów odgrywa dużą rolę w ich ogólnych efektach promujących zdrowie. Numer dwa. Nasiona dyni mogą naturalnie poprawić jakość snu. Ta korzyść pochodzi z ich bogatej zawartości tryptofanu, aminokwasu, którego twoje ciało potrzebuje do produkcji serotoniny i melatoniny. Serotonina wpływa na nastrój, podczas gdy melatonina reguluje cykl sen-czuwanie. Badania sugerują, że spożywanie pokarmów bogatych w tryptofan, takich jak nasiona dyni, wieczorem może pomóc szybciej zasnąć i cieszyć się głębszym, bardziej regenerującym snem. Plus ich zawartość magnezu wspiera relaksację mięśni i uspokaja system nerwowy, czyniąc nasiona dyni naturalnym środkiem nasennym. Numer trzy. Nasiona dyni przyczyniają się do utrzymania równowagi hormonalnej. Cynk obfitujący w nasionach dyni odgrywa życiowo ważną rolę w produkcji i regulacji hormonów. Wspiera funkcję tarczycy, która kontroluje metabolizm, poziomy energii, a nawet temperaturę ciała.
Odpowiednie spożycie cynku pomaga zapobiegać zaburzeniom tarczycy, takim jak niedoczynność i nadczynność tarczycy. Dodatkowo cynk wpływa na hormony reprodukcyjne, wspierając płodność i zdrowie seksualne zarówno u mężczyzn, jak i kobiet. Tak więc nasiona dyni służą jako naturalny sposób na utrzymanie systemu endokrynnego w harmonii. Numer cztery. Nasiona dyni wspierają zdrowie pęcherza i nerek. Jest to szczególnie ważne, gdy się starzejemy i ryzyko problemów z układem moczowym wzrasta. Badania wykazały, że ekstrakt z nasion dyni może zmniejszyć objawy łagodnego przerostu prostaty B P H, powszechnego nienowotworowego powiększenia gruczołu krokowego wpływającego na przepływ moczu u mężczyzn. Ten efekt przypisuje się przeciwzapalnym właściwościom nasion i zawartości cynku. Ponadto składniki odżywcze w nasionach dyni wspierają funkcję nerek, pomagając filtrować odpady i utrzymywać równowagę elektrolitów, co jest kluczowe dla ogólnej detoksykacji. Numer pięć. Nasiona dyni pomagają stabilizować poziomy cukru we krwi. Ich wysoka zawartość magnezu odgrywa tutaj kluczową rolę, ponieważ magnez jest niezbędny do wydzielania insuliny i metabolizmu glukozy. Badania wykazały, że osoby z niedoborem magnezu mają wyższe ryzyko rozwoju oporności na insulinę i cukrzycy typu dwa. Błonnik w nasionach dyni również spowalnia trawienie i wchłanianie cukru, zapobiegając szybkim skokom cukru we krwi. To czyni nasiona dyni doskonałym wyborem przekąski dla tych, którzy chcą zarządzać lub zapobiegać nierównowagom cukru we krwi. Numer sześć. Nasiona dyni promują gęstość i siłę kości. Magnez, cynk i inne minerały znalezione w nasionach dyni współpracują, aby budować i utrzymywać zdrowe kości. Badania pokazują, że niedobór magnezu jest powiązany z niższą gęstością kości i wyższym ryzykiem osteoporozy, szczególnie u starszych dorosłych. Cynk w nasionach dyni dodatkowo wspiera zdrowie kości, promując tworzenie i mineralizację kości. Regularnie włączając nasiona dyni do swojej diety, dajesz swojemu systemowi szkieletowemu składniki odżywcze potrzebne do pozostania silnym i mniej podatnym na złamania. Numer siedem. Nasiona dyni mogą łagodzić lęk i stres. Uspokajający wpływ magnezu na system nerwowy jest dobrze udokumentowany. Pomaga regulować neurotransmitery, które wysyłają sygnały przez mózg i ciało, promując relaksację i zmniejszając uczucia lęku. Zawartość tryptofanu wspiera produkcję serotoniny, która poprawia nastrój i emocjonalne samopoczucie. Jeśli czujesz się przytłoczony lub spięty, włączenie nasion dyni do swojej diety mogłoby być prostym, naturalnym sposobem na wsparcie zdrowia psychicznego. Badania naukowe potwierdzają te korzyści, dając Ci pewność, że nasiona dyni oferują więcej niż tylko anegdotyczną wartość. Na przykład badanie opublikowane w Journal of Medicinal Food wykazało, że olej z nasion dyni pomagał zmniejszyć ciśnienie krwi i markery stresu oksydacyjnego u pacjentów z nadciśnieniem.
Inne badania demonstrowały poprawione wzorce snu z suplementacją nasionami dyni, podkreślając ich zawartość tryptofanu i magnezu jako kluczowe składniki. Teraz możesz się zastanawiać, jak najlepiej cieszyć się tymi korzyściami. Dobra wiadomość jest taka, że nasiona dyni są niewiarygodnie wszechstronne. Możesz przekąsić garść surowych lub pieczonych, wrzucić je do sałatek, zmiksować w koktajle lub dodać do porannego jogurtu. Jedna do dwóch łyżek stołowych dziennie to idealny punkt dla większości ludzi, aby cieszyć się zawartością magnezu i innych składników odżywczych bez przesadzania. Uważaj tylko na dodane sole lub oleje, jeśli kupujesz gotowe nasiona dyni. Aby otrzymać maksimum korzyści z nasion dyni, rozważ namaczanie ich przez noc lub lekkie pieczenie, aby poprawić strawność i wzmocnić smak. Namaczanie zmniejsza kwas fitynowy, naturalny związek, który może wiązać minerały i zmniejszać wchłanianie. Lekkie pieczenie w niskich temperaturach zachowuje profil odżywczy, zapewniając przyjemny chrupiący. Ważne jest również, aby rozpoznać, że chociaż nasiona dyni są bezpieczne dla większości ludzi, ci z alergiami na nasiona lub specyficznymi schorzeniami medycznymi powinni skonsultować się ze swoim dostawcą opieki zdrowotnej przed regularnym dodawaniem ich do swojej diety. Do tej pory jest jasne, że nasiona dyni mają żywieniowy coś znacznie poza ich rozmiarem. Ich właściwości antyoksydacyjne, efekty poprawiające sen, wsparcie hormonalne, korzyści dla zdrowia pęcherza i nerek, stabilizacja cukru we krwi, promowanie gęstości kości i łagodzenie stresu – wszystko razem czyni je naprawdę niezwykłym superfood. Więc czy jesteś gotów zagłębić się głębiej w to, jak nasiona dyni mogą wzmocnić twój system immunologiczny, chronić serce, a nawet wpływać na nastrój i funkcje kognitywne? Jest o wiele więcej do odkrycia o potencjale tego skromnego nasienia do wzmacniania twojego zdrowia każdego dnia. Kontynuując od imponujących korzyści, które już odkryliśmy, zagłębmy się w jeszcze więcej zaskakujących zalet, jakie oferują nasiona dyni i jak używać ich prawidłowo, aby zmaksymalizować ich efekty. Numer osiem. Nasiona dyni są fantastyczne do wzmacniania systemu immunologicznego. Dzięki bogatej zawartości cynku te nasiona pomagają wspierać produkcję i funkcję komórek immunologicznych. Cynk jest krytyczny dla obrony przed infekcjami i przyspieszania gojenia ran. Badania wykazały, że niedobór cynku może osłabiać odpowiedzi immunologiczne, czyniąc cię bardziej podatnym na choroby. Przez codzienne włączanie jednej do dwóch łyżek stołowych nasion dyni dajesz swojemu ciału łatwy, naturalny impuls do zwalczania zwykłych przeziębień i innych patogenów. Numer dziewięć. Nasiona dyni promują zdrowie sercowo-naczyniowe. Ich zdrowe tłuszcze, szczególnie kwasy tłuszczowe omega trzy i omega sześć, pomagają zmniejszyć poziomy złego cholesterolu L D L, jednocześnie zwiększając dobry cholesterol H D L. Zawartość magnezu w nasionach również wspiera prawidłowy rytm serca i regulację ciśnienia krwi. Badania pokazały, że regularne spożywanie nasion dyni jest powiązane z niższym ryzykiem chorób serca. Te połączone efekty czynią nasiona dyni pokarmem przyjaznym sercu, wspierającym długoterminową funkcję sercowo-naczyniową.
Numer dziesięć. Nasiona dyni wykazują efekty przeciwzapalne, a nawet przeciwnowotworowe. Przewlekłe zapalenie jest podstawową przyczyną wielu chorób, włączając nowotwory. Antyoksydanty i fitosterole w nasionach dyni współpracują, aby zmniejszyć markery zapalenia w ciele. Niektóre badania wykazały, że ekstrakty z nasion dyni mogą hamować wzrost niektórych komórek nowotworowych, szczególnie w prostacie i piersi. Podczas gdy potrzeba więcej badań, te odkrycia podkreślają potencjalną rolę nasion dyni w strategiach zapobiegania nowotworom. Numer jedenaście. Nasiona dyni wspierają zarządzanie wagą. Ich wysoka zawartość błonnika i białka pomaga promować sytość, zmniejszając ogólne spożycie kalorii. Jedzenie nasion dyni jako przekąska może stłumić głód i zapobiec przejadaniu się później w ciągu dnia. Plus magnez w nasionach dyni odgrywa rolę w regulacji cukru we krwi i metabolizmu, które są kluczowymi czynnikami w utrzymaniu zdrowej wagi. Więc jeśli szukasz odżywczej przekąski, która pomoże w zarządzaniu apetytem, nasiona dyni są doskonałym wyborem. Numer dwanaście. Nasiona dyni są korzystne dla zdrowia oczu. Zawierają antyoksydanty, takie jak witamina E i karotenoidy, które chronią oczy przed uszkodzeniami oksydacyjnymi związanymi z degeneracją plamki żółtej związaną z wiekiem i zaćmą. Cynk również odgrywa rolę w utrzymaniu zdrowego wzroku. Badania wykazały, że diety bogate w te składniki odżywcze mogą spowolnić postęp utraty wzroku, czyniąc nasiona dyni naturalnym sprzymierzeńcem dla zdrowia Twoich oczu. Numer trzynaście. Nasiona dyni wspierają funkcję pęcherzyka żółciowego. Zdrowe tłuszcze nasion stymulują produkcję żółci, która pomaga w trawieniu tłuszczów i detoksykacji wątroby. To może pomóc zapobiegać kamieniom żółciowym i wspierać ogólne zdrowie trawienne. Dla tych z historią problemów z pęcherzykiem żółciowym włączenie nasion dyni może zapewnić delikatne wsparcie dla tego ważnego organu. Numer czternaście. Nasiona dyni poprawiają stan Twojej skóry, włosów i paznokci. Ich bogate zaopatrzenie w cynk, antyoksydanty i niezbędne kwasy tłuszczowe odżywia komórki skóry, promuje gojenie ran i wspiera tworzenie kolagenu. Regularne spożycie może pomóc zmniejszyć trądzik, promować wzrost włosów i wzmacniać paznokcie, dając Ci naturalną poświatę i zdrowszy wygląd. Nasiona dyni poprawiają funkcje kognitywne, włączając pamięć i stabilizację nastroju. Magnez i cynk w nasionach dyni wspierają funkcje neurotransmiterów i plastyczność mózgu. Tryptofan pomaga regulować poziomy serotoniny, co może poprawić nastrój i zmniejszyć objawy depresji. Badania wykazały, że te składniki odżywcze połączone mogą poprawić uczenie się, pamięć i emocjonalne samopoczucie, czyniąc nasiona dyni przekąską wzmacniającą mózg. Teraz możesz się zastanawiać, jak przygotować nasiona dyni, aby otrzymać maksimum z tych korzyści. Po pierwsze, kontrola porcji jest kluczowa. Jedna do dwóch łyżek stołowych dziennie jest generalnie zalecana, aby upewnić się, że otrzymasz zawartość magnezu i innych składników odżywczych bez spożywania zbyt wielu kalorii. Jedzenie zbyt wielu nasion może spowodować dyskomfort trawienny z powodu ich zawartości błonnika.
Jeśli chodzi o przygotowanie, pieczenie nasion dyni jest popularne i wzmacnia ich smak. Jednak najlepiej jest piec je w niskich temperaturach około sto pięćdziesiąt stopni C, aby zachować ich zawartość odżywczą. Unikaj pieczenia w wysokiej temperaturze lub zbyt długo, ponieważ może to degradować delikatne tłuszcze i antyoksydanty. Alternatywnie możesz namoczyć nasiona dyni przez noc przed spożyciem lub pieczeniem. Namaczanie zmniejsza kwas fitynowy, związek, który wiąże minerały i może hamować wchłanianie, czyniąc składniki odżywcze nasion bardziej biodostępnymi. Możesz również dodawać nasiona dyni do swoich posiłków na kreatywne sposoby. Posyp je na sałatki lub zupy dla chrupkiej tekstury. Zmiksuj je w koktajle dla dodatkowego wzmocnienia żywieniowego lub wymieszaj je w domowej granoli i wypiekach. Surowe nasiona dyni są równie odżywcze i mogą być cieszone jako szybka przekąska w ruchu. Chociaż nasiona dyni są generalnie bezpieczne dla większości ludzi, ważne jest być ostrożnym, jeśli masz alergię na nasiona lub specyficzne schorzenia medyczne. Na przykład ludzie biorący leki rozrzedzające krew powinni skonsultować się ze swoim dostawcą opieki zdrowotnej przed dodaniem dużych ilości nasion dyni do swojej diety, ponieważ zawartość witaminy K w nasionach może wpływać na leki. Również ci z zaburzeniami trawiennymi mogą chcieć zacząć od mniejszych ilości, aby zobaczyć, jak reaguje ich ciało. Włączenie nasion dyni do twojej diety nie polega tylko na dodawaniu smaku czy chrupkości. Chodzi o wykorzystanie bogatego źródła składników odżywczych, które promują zdrowie w wielu systemach twojego ciała. Od wsparcia immunologicznego i zdrowia serca po efekty przeciwzapalne i korzyści kognitywne, te nasiona są potężnym narzędziem dla wellness. Kontynuując, zbadamy najlepsze sposoby integracji nasion dyni z Twoim stylem życia bezpiecznie i skutecznie, zapewniając maksymalne korzyści bez niepożądanych efektów ubocznych. Jest jeszcze tak wiele do odkrycia o wpływie tego skromnego nasienia na Twoje zdrowie i praktycznych wskazówek, jak używać go codziennie. Więc czy jesteś ciekawy, jak przygotować nasiona dyni, aby odblokować wszystkie te korzyści? Śledź dalej, gdy